Dzień dobry i dzisiaj mamy środę, dwudziestego pierwszego sierpnia bodajże, jesteśmy już po przyjeździe z Włoch, z Hiszpanii. Gołębie zostały dostarczone bezpośrednio na Rimini, na sycylijski wspólny gołębnik. To był jedyny wy-, wyjazd do Włoch, jeżeli chodzi o, o ten sezon. Jeszcze we wrześniu, jak to wszystko dobrze pójdzie, dziesiątego i jedenastego września będziemy robić objazd po Polsce, chociaż mam nadzieję, że może wcześniej poczta ruszy, ale jeżeli nie, to jedenastego, dwunastego września ostatni transport na wspólne gołębniki zimowe, także ostatnia szansa zapisania się, zarejestrowania czy zarezerwowania miejsca. Tu w międzyczasie właśnie zaprezentujemy, bo było trochę tych wyników faktycznie na tych wspólnych gołębnikach, tak jak mówiłem na poprzednim filmiku, że pewno nie damy rady, no i się faktycznie nie udało wszystkiego wcześniej zrelacjonować, ale teraz sobie wypisaliśmy te wszystkie wyniki. Gratulacje z góry dla wszystkich polskich hodowców, ponieważ no tydzień był nie, bardzo mocno udany. A tutaj może przejdziemy do rzeczy. Między innymi miał miejsce lot na Kalimanchi sto osiemdziesiąt osiem kilometrów, siedemdziesiąte pierwsze miejsce spółka Kusiński-Chmielewski, lot na Mirze, Mira, Mistrzostwa Świata, portugalski wspólny gołębnik sto trzydzieści siedem kilometrów, trzecie miejsce Maziarz Racing Team, jedenaste Artur Gąsiorowski, pięćdziesiąte siódme Kusiński-Chmielewski, pięćdziesiąte ósme Jan Bocheńczak-Giewont, sześćdziesiąte Hubert Ośko, osiemdziesiąte Wróbel Michał Patryk. Był również lot na Ukrainie sto sześćdziesiąt kilometrów, pierwsze miejsce, dziewiąte i setne Maziarz Racing Team, także pierwsza jedynka w tym sezonie dla polskiej drużyny, akurat dla naszej hodowli, także jesteśmy bardzo zadowoleni. Gołąb, bo tak hodowcy się często pytają, z czego tam siada, wiadomo, na początku tam nie ma jakichś wielkich różnic, ale akurat ten gołąb, który siadł pierwszy, to, to z samiczki, która była bodajże dwunastym asem rok temu na Ukrainę Master, także od razu dziecko gołębia odkupionego ym, pokazało się fajnie z przodu. Też by miał, był lot już, zdążył się wczoraj odbyć lot na Ukrainie Master dwieście piętnaście kilometrów i tutaj czterdzieste miejsce Maziarz Racing Team, siedemdziesiąte dziewiąte Kiełbasa Andrzej, dziewięćdziesiąte ósme Maziarz. Tak samo Korabia sto piętnaście kilometrów, miejsce dziewiąte Gierczak Tadeusz, dwunaste Juszczak Niżnik, dwudzieste siódme Artur Gąsiorowski, dwudzieste dziewiąte Szczoczarz Grzegorz, trzydzieste czwarte i pięćdziesiąte szóste Bagijski Mirosław, pomiędzy tymi gołębiami czterdzieste ósme Sychowski Family Loft i pięćdziesiąte ósme Maziarz Racing Team. I również lot na Reczanach sto pięćdziesiąt pięć kilometrów, ósme i siedemdziesiąte dziewiąte miejsce Maziarz Racing Team i na Reczanach od razu też był dwieście pięć kilometrów, tam pięćdziesiąte szóste miejsce Maziarz Racing Team. Na faworycie węgierskim dwieście dwadzieścia dwa kilometry, sześćdziesiąte szóste i dziewięćdziesiąte trzecie miejsce gołąb z na-, gołębie z naszej hodowli Maziarz Racing Teamu. Del Sol sto trzy ki-, sto trzy kilometry, pięćdziesiąte pierwsze miejsce Maziarz, sześćdziesiąte siódme Sychowscy Family Loft, dziewięćdziesiąte szóste Stafiej Team. Również Loty na Tatrach Derby sto trzydzieści kilometrów, drugie miejsce Maziarz Racing Team, także kolejne podium polskiego gołębia, ósme miejsce Andrzej Kiełbasa, kolejny raz na innym wspólnym gołębniku się fajnie gołębie pokazują, dziesiąte miejsce Pięszkę Szymon, dwunaste Maziarz, pięćdziesiąte piąte Sychowscy Family Loft, siedemdziesiąte piąte, osiemdziesiąte szóste Maziarz. Tak samo na autostradzie sto siedemdziesiąt kilometrów, ciężki, wymagający lot, gdzie zginęło czterdzieści procent gołębi w zasadzie i miejsca piąte, czternaste, trzydzieste czwarte, trzydzieste szóste, czterdzieste dziewiąte gołębie z naszej hodowli Maziarz Racing Team. Również był finał taki dosyć ciężki, super finał na Asgolden, pięćset dziesięć kilometrów w dosyć dużym upale i wiatr, wie, przy wietrze czołowym i tutaj siedemnaste i czterdzieste drugie miejsce Maziarz Racing Team, tutaj właśnie siedemnaste miejsce akurat zajął gołąb z naszej starej linii właśnie Hiszpanki z Leo Heremansów, a w czterdzieste drugie miejsce gołąb właśnie z Ardenów, także tutaj jeszcze mimo, że bardzo ciężki lot, to, to jeszcze ten sprinter zameldował się przed Ardenem. I tutaj fauna Orchelui sto siedemdziesiąt kilometrów, szóste i czterdzieste czwarte miejsce gołębie z naszej hodowli Maziarz Racing Teamu. Mieliśmy również lot na Kalimanchi sto trzydzieści kilometrów, właśnie jeszcze przed tym sto osiemdziesiąt osiem, dwudzieste pierwsze miejsce Włodarczyk Zorena i dziewięćdziesiąte trzecie, dziewięćdziesiąte czwarte Maziarz Racing Team. Na Romanii Golden Pigeons sto trzydzieści kilometrów, pięćdziesiąte czwarte, dziewięćdziesiąte szóste miejsce również gołębie z naszej hodowli. Mieliśmy też finał na derby Halkidiki, czterysta dwadzieścia kilometrów. Nie, nie był zbytnio ciężki, aczkolwiek też około trzydzieści procent gołębi zginęło. Będzie jeszcze lot ekstra z pięćset pięćdziesiąt kilometrów, ale tutaj akurat jeżeli chodzi stricte o finał, dwudzieste ósme miejsce Maziarz Racing Team i tutaj akurat ten gołąb, który zameldował się jako pierwszy z polskich, to jest ym, półbrat pierwszego i dziewiątego Asa Giewontu, także po tym samczyku czterdzieści pięć szesnaście, po tym y, synu starej Baksowej również kapitalna linia się nam tu tworzy gołębi. Rok w rok gołębie szpicują na przeróżnych wspólnych gołębnikach, także świetna linia. czterdzieste ósme miejsce Kiełbasa Andrzej, gratulacje, kolejny znakomity wynik. Ten sam gołąb zajął jedenaste miejsce na locie półfinałowym, wysoko w lotnikach. pięćdziesiąte czwarte miejsce Kusiński Chmielewski, pięćdziesiąte szóste, osiemdziesiąte Maziarz Racing Team. I tutaj też jeszcze w dodatku gołąb, który zajął u nas osiemdziesiąte miejsce w generalce na ponad dwa tysiące sto pięć, dwa tysiące sto pięć gołębi przyjętych na wspólny gołębnik, zdobył tytuł piątego as lotnika. Tylko i w zasadzie praktycznie był najlepszym gołębiem całej edycji, ale, ale na jednym locie konkursowym spóźnił, gdzie było szybko z wiatrem, ta prędkość szybko spadała tak samo. No i tutaj niestety zajął, po trzech lotach prowadził, później był dziesiąty, no i po finale wszedł z powrotem na piąte miejsce właśnie i bezpośrednio jest to syn naszego Rajacha, Czerwonego Wosa, także też gołębia, z którego no znakomicie ptaki się pokazują, zwłaszcza na tych lotach do czterysta pięćdziesiąt kilometrów.
I tutaj jeszcze dwa loty na De La Luz, można powiedzieć najlepsze, jeżeli chodzi o polskich hodowców. Najpierw było sto czterdzieści kilometrów, tutaj drugie miejsce Maziarz Racing Team i miejsce trzecie i czwarte Berger, Maciej, Dawid. Także gratulacje ogromne, trzecie i czwarte miejsce również nie, nie lada wyczyn dla spółki hodowlanej. No i w pierwszej czwórce trzy polskie gołębie, także <laughs> kapitalny występ y, polskich hodowców. szesnaste miejsce Maziarz, osiemnaste Kusiński Chmielewski, czterdzieste czwarte, sześćdziesiąte pierwsze również Kusiński Chmielewski, siedemdziesiąte pierwsze Maziarz, siedemdziesiąte czwarte znowu Berger Dawid, Berger Dawid i Maciej. I tutaj kolejny y, wspólny, właśnie też na Costa de la Luz było sto osiemdziesiąt pięć kilometrów, kolejny lot konkursowy. I tutaj znowu drugie miejsce Maziarz Racing Team, pięćdziesiąte pierwsze również, także dwa loty pod rząd na hiszpańskiej de la Luzie zajęliśmy dwa razy drugie miejsce, także całkiem nieźle. pięćdziesiąte siódme miejsce Żukiewicz, siedemdziesiąte drugie miejsce Berger, Maciej Dawid, siedemdziesiąte trzecie Maziarz, dziewięćdziesiąte dziewiąte Sychowscy Family Love, także praktycznie na, ka na każdy wspólny gołębie, gdzie Sychowcy dali gołębie, gołębie zameldowały się z lotów konkursowych w czołowej setce, także też wynik warty podkreślenia, bardzo systematycznie w całej Europie ptaki im latają, także również ogromne gratulacje. Tak właśnie po części wygląda ten poprzedni sezon, także widać tutaj my akurat nasza hodowla mieliśmy drugiego, drugiego, trzeciego gołębia, piątego, szóstego, także kilka tych czołowych konkursów, nawet trzy razy drugiego, nie raz pierwszego, trzy razy drugiego, dwa razy trzeciego, także dosyć fajnie to poleciało. Pozostali polscy hodowcy również szpicowe osiągnięcia, także świetnie te polskie gołębie na razie dają sobie radę. Życzymy powodzenia w dalszej części sezonu, aczkolwiek tutaj trzeba powiedzieć, że faktycznie sezon jest cholernie ciężki, praktycznie do dwieście kilometrów nie ma gołębnika, który by miał jeszcze połowę gołębi, także straty są nie tylko w Polsce, ale i po całym, po całym świecie, ale wiadomo, tak jak Włochy, Grecja, Chorwacja, Bułgaria, Rumunia, Hiszpania, Portugalia, tam hodowcy wiedzą zresztą, jakie są cały czas temperatury, także nie ma się co dziwić, że jest tak ciężko, duszno, parno i I praktycznie cały czas albo boczny wiatr, albo w dziób. Tak samo derby Horodnik czy Ukraina Master. Krótkie Ukraina Master mają około sześćset gołębi z dwa tysiące sto przyjętych do dwieście piętnaście kilometrów. Masakrycznie ciężko, ale te boczne, te boczne yy, wiatry dają w kość. Ale aczkolwiek widać tutaj właśnie po wynikach, czy to Kusińscy Chmielewski, czy Sychowscy Family Love, czy nasza hodowla. Tutaj jest hodowcy, którzy się cały czas powtarzają, powtarzają w tych wynikach, także Kiełbasa Andrzej znakomicie co rok jest coraz lepiej. W tym roku naprawdę już szpicowe fajne rezultaty, niewielką ilością gołębi, także też te linie fajnie się tam u niego klarują. I tutaj właśnie hodowcy się nieraz pytają o gołębie, tutaj właśnie zaprezentujemy rodzeństwo. To jest samczyk akurat o numerze osiemdziesiąt dziewięć, to jest pełne brat w stu procentach właśnie piątego asa na Halkidiki na ponad dwa tysiące gołębi. Tutaj jak hodowcy widzą, gołąb, petarda, wosik czerwony, fajne plecy, fajne upierzenie. I to jest syn właśnie naszego Rajacha, czyli drugiego asa na derby Kartaxo, który pochodzi właśnie z Wosa w połączeniu na gołębie drapy.
Praktycznie naszego najlep-, najlepszej samicy w rozpłodzie, jeżeli chodzi o, o gołębie z drapy. I tutaj oko tego gołębia tak samo, przepiękna wiśnia z pierścieniem. No gołąb identyczny jak ojciec właśnie Rajach, także chyba, no, przesadziłbym, żebym powiedział, że pierwszy raz, ale, ale chyba dopiero drugi taki syn identyczny jak właśnie Rajach, który zrobił, y, który jest identyczny właśnie na oku, na budowie, jeżeli chodzi o, o tego samczyka Rajacha, naszego super rozpłodowca na ten moment. W tamtym roku kilka kapitalnych wyników, w tym roku tak samo dzieci, co roku coś pięknego się pokazuje, samczyk. I tutaj też właśnie od razu mówię, że są tylko dwa gołębie właśnie z Rajacha w tym roku, nie ma nic więcej, ponieważ pozostałe poszły jeszcze na dwa na zimowe wspólne gołębniki, także jest tylko samczyk czerwony z niego i samiczka nakrapiana. To są dwa gołębie z Rajacha, ale coś kapitalnego. To był akurat samczyk. Tutaj o numerze czterdzieści trzy końcówka, również samiczka fajnie dociągnięta. Plecy. Oko akurat wzięła matki. Tutaj też hodowcy jak się dopytują, co jest matk, z kim był sparowany w tym roku Rajach, no to właśnie z siódmym asem na derby Albania, również z samiczką, która meldowała się bodajże cztery razy w pięćdziesiątce na również ciężkim wspólnym gołębniku w Albanii, czyli już w pierwszym roku w hodowli wydała już piątego asa. Także kapital i ta samiczka pochodzi z gołębi Leo Heremansa przede wszystkim, także takie typowe sprinterskie połączenie na gołębie do pięciuset kilometrów. Samiczka właśnie jest podobna, wdała się w matkę i z okiem, i z barwą. I to jest właśnie jedyna para tych gołębi, które, które są dostępne z Rajacha właśnie na sprzedaż. To jest ostatni lęk nasz praktycznie, także one już nie poszły na wspólne gołębniki. I tylko te dwa młode po Rajachu w tym roku są jeszcze dostępne. I tutaj też od razu, jak zawsze, pokażemy również tylko dwa gołębie. To już gołąb o numerze końcówka siedemdziesiąt osiem. Można sobie zobaczyć. <laughs> Gołąb również granat, inaczej tego nazwać nie można. Jest to mazany samczyk, bezpośrednio syn naszego starego Master Commander, Master Commander dwanaście zero zero. Samiczka mazana poszła właśnie w poprzednim tygodniu do Tadzia Gierczaka, a samczyk został akurat tutaj w domu i też będzie w ofercie. Z naszego dwanaście zero zero też była, była masa zapytań właśnie o dzieci z dwanaście zero zero, dlatego w tym roku jest to zasadniczo dwa samczyki, jeden już jest zarezerwowany i to jest drugi. I również więcej zmazanego w tym roku bezpośrednio ze starego mazanego gołębi nie ma. Także jeden jedyny samczyk. Też można zobaczyć, nie wiem czy to na filmiku będzie widać, jak znakomicie wibruje skrzydło tego gołębia. Kapitalny gołąb w budowie, w plecach tutaj coś pięknego. Myślę, że jeszcze ładniejszy niż, niż stary Zanini ogólnie.
I jeszcze tutaj akurat co się nam wzięło, to mamy samiczkę również na glazerze. No też ogólnie dużo, zdecydowanie, zdecydowanie mniej mamy samiczek w tym roku niż, niż samczyków, ale zresztą to już jest praktycznie trzeci rok z rzędu. Tutaj też samiczka z naszych Leo Heremansów. To jest akurat córka naszej starej trzydzieści trzy piętnaście z linii Euro, Euro Leo, samiczki Inbred na gołębia Euro i Olimpiadę zero zero trzy. Także też uciągnięte właśnie w ostatnim lęgu. Jest tylko jeden samczyk, jedna samiczka z tej starej samiczki trzydzieści trzy piętnaście. To jest między innymi właśnie y, półsiostra pierwszego lotnika okręgu rocznego, jeszcze jak lotowaliśmy w oddziale, y, pier-, pierwszego i dziewiątego asa na Giewoncie, y, pierwszego y, lotnika kategorii C, no i masa, masa innych wyników topowych. Praktycznie z naszej starej właśnie Euro to trzydzieści cztery dwadzieścia cztery to jest Hiszpanka i trzydzieści trzy piętnaście to dwie nasze stare samice z trzynastego roku. W tym roku jeszcze były płodne, o ile dwadzieścia cztery znosiła już pojedynczo, tak jeszcze trzydzieści trzy piętnaście znosiła fajnie po dwa jajka. Także praktycznie podało się właśnie identycznie na matkę ta samiczka, także też jeżeli hodowcy pytają o te euro, tak samo są też wnuki dostępne, wiadomo, jeżeli chodzi o bezpośrednio te dzieci są ciutkę droższe, wnuki już, już są trochę tańsze, także jeżeli ktoś jest zainteresowany, teraz właśnie dwunastego, jedenastego, dwunastego września jeszcze będziemy jeździć z gołębiami i tak po troszkę będziemy pojedynczo jakieś tam gołębie pokazywać. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, no to wiadomo, zapraszamy do kontaktu. Tutaj też jeszcze, jeżeli chodzi o właśnie o te Leo Heremansy, tak, Ligę Światową wygraliśmy dwa lata z rzędu. Później mieliśmy trzecie miejsce, drugie miejsce w Lidze Światowej Sprintu i w tym roku również po jedenastu lotach z szesnastu zaplanowanych dalej w tym momencie jesteśmy na pierwszym miejscu również w tym roku, także widać, że ten sprint u nas, zresztą jak widać po wynikach, no robi cały czas kapitalną robotę. Dobry lot.